Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Obstawska, pracuję w klinice Handsome Men. Zaproponuję dzisiaj fryzurę sylwestrową. Koleżanka to ma długie, piękne, gładkie włosy. Poprzez jeszcze dodatkowe wyprostowanie je na prostownicy uzyskamy efekt lśniących, gładziutkich włosów. Zapniemy sobie włosy w tak zwanego irokeza, co nam mm, pozwoli na wyszczuplenie twarzy, a oczywiście też uzyskamy ładny kształt głowy. Rozdzielamy sobie partię włosów na samym czubku głowy, spinamy sobie na spineczkę. Następną partię włosów spinamy sobie centralnie do tyłu. W ten sposób spięte włosy prostujemy sobie jeszcze na prostownicy. Oddzielamy warstwę, którą sobie wcześniej upięłyśmy, poszczególne partie, zaczynając od wewnętrznej strony, tapirujemy mocno od nasady. Włosy z boku lekko ściągamy i przypinamy sobie wsuweczką dla utrwalenia i uzyskania lepszego efektu. Spryskujemy delikatnie lakierem. To samo powtarzamy z drugiej strony.